Kim jest milioner? Przyjmijmy, że milioner to osoba, której majątek netto, czyli majątek po odjęciu wszystkich zobowiązań, takich jak na przykład kredyty hipoteczne czy konsumpcyjne, wynosi więcej niż 1 milion dolarów. Ponad 20 lat temu, bo w 1995 roku, przeprowadzone zostały badania na ten temat. Zwieńczeniem tych badań jest książka Thomasa Stanley'a i Williama Danko pod tytułem Millionaire Next Door. Polski tytuł to Sekrety amerykańskich milionerów. Czego się dowiedziano na temat amerykańskich milionerów? Otóż tego, że przeważająca większość z nich żyje zupełnie normalnie lub nawet skromnie. Mają jednak jedną wspólną cechę. Jaką? Wydają znacznie mniej, aniżeli zarabiają. Autorzy książki zaproponowali nawet mały test, który pozwala na oko oszacować, czy nasze nawyki zarządzania pieniędzmi są bliższe nawykom milionerów czy nawykom biedaków. Schemat jest bardzo uproszczony i niedoskonały, ale i tak daje ogólne pojęcie i pozwala się zastanowić nad własnymi finansami. Zachęcam do wzięcia kalkulatora do ręki i zrobienia małego, prostego rachunku. Dochód roczny należy przemnożyć przez ilość lat i podzielić przez 10. Czyli wszystko to, ile zarabiamy w ciągu roku, razy ilość lat, ile masz i podzielić przez 10. Co najmniej tyle właśnie powinien wynosić Twój majątek netto. Milionerzy średnio byli w stanie odłożyć więcej aniżeli wynik tego rachunku. Jak? Oszczędzasz jak milioner? Czy masz jeszcze sporo miejsca do poprawy? Jeśli spodobało Ci się to wideo i chcesz, abyśmy dodawali kolejne, to daj łapkę w górę. Będzie to wspaniały sposób odwdzięczenia się za naszą pracę. Jeśli masz uwagi lub konstruktywne sugestie na poprawę tego kanału, to będzie nam bardzo miło, gdy napiszesz o tym w komentarzu. Aby dowiadywać się o kolejnych nagraniach, sugeruję subskrypcję. Dzięki i do następnego.